Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział dwa. Znalezienie pomysłu na książkę. drugiego stycznia. Źródła inspiracji. Zagadnienia. dwa kropka jeden kropka jeden Doświadczenia życiowe. dwa kropka jeden kropka dwa Literatura i sztuka. dwa kropka jeden kropka trzy Media i kultura popularna. dwa kropka jeden kropka cztery Przyroda i otoczenie. dwa kropka jeden kropka pięć Technologia i narzędzia online. dwa kropka jeden kropka sześć Podróże i nowe kultury. dwa kropka jeden kropka siedem Wydarzenia historyczne i aktualne. dwa kropka jeden kropka osiem Techniki pobudzania kreatywności. dwa kropka jeden kropka dziewięć Wnioski. Inspiracja jest kluczowym elementem procesu pisania, szczególnie gdy chodzi o tworzenie bestsellerów. Istnieje wiele miejsc i sposobów, które mogą pobudzić wyobraźnię autora i pomóc w generowaniu pomysłów na nową książkę. Poniżej przedstawiam różnorodne źródła inspiracji, które mogą okazać się pomocne dla pisarzy. Wiele znakomitych książek opartych jest na osobistych doświadczeniach autorów. Refleksje nad życiem, własne przeżycia, zarówno te pozytywne, jak i negatywne, mogą stanowić doskonały materiał do pisania. Na przykład autobiografie i pamiętniki cieszą się dużym zainteresowaniem, ponieważ oferują szczere spojrzenie na życie autora. Obserwacje społeczne, zmiany w społeczeństwie, relacje międzyludzkie oraz wydarzenia społeczne mogą inspirować do tworzenia fikcyjnych narracji, które odzwierciedlają rzeczywistość. Inspirowanie się innymi dziełami literackimi oraz formami sztuki może być niezwykle pomocne. Książki, czytanie różnych gatunków literackich, od klasyki po nowoczesne powieści, może pomóc w zrozumieniu różnych stylów narracji oraz technik pisarskich. Autorzy mogą korzystać z dzieł takich jak sto lat samotności Gabriela Garci Marqueza czy Wielki Gatsby F. Scotta Fitzgeralda jako punktów odniesienia. Sztuki wizualne, obrazy, fotografie czy rzeźby mogą inspirować pomysły na fabuły, postacie czy emocje. Wystawy w galeriach czy muzea są miejscami, gdzie można zobaczyć różnorodność ludzkiej kreatywności. Współczesna kultura i media oferują wiele inspirujących treści. Filmy i seriale, oglądanie filmów i seriali może dostarczyć inspiracji zarówno w zakresie fabuły, jak i konstrukcji postaci. Wiele bestsellerów, jak Gra o Tron George'a R R Martina, powstało na podstawie pomysłów zaczerpniętych z filmów i gier. Podcasty, słuchanie podcastów na różne tematy może pobudzić wyobraźnię i dostarczyć nowych pomysłów. Warto zwrócić uwagę na programy związane z literaturą, pisarstwem i historią. Natura jest niezmiennym źródłem inspiracji dla wielu autorów. Spacer na świeżym powietrzu, czas spędzony na łonie natury, spacer w parku lub w górach, może wyzwolić kreatywność i przemyślenia. Autorzy często korzystają z takich chwil do myślenia o fabule lub postaciach. Obserwacja otoczenia, codzienne życie, spotkania z ludźmi, dialogi, które słyszymy w kawiarni czy na ulicy, mogą stać się inspiracją do stworzenia dialogów lub całych scen w książce. Współczesne technologie i platformy internetowe oferują wiele zasobów, które mogą inspirować pisarzy. Media społecznościowe, platformy takie jak Instagram, Pinterest czy Twitter mogą być źródłem pomysłów, dzięki którym można odkryć, co interesuje innych ludzi. Na przykład, korzystając z tagów, można znaleźć inspirujące zdjęcia i historie. Strony internetowe z pomysłami, serwisy takie jak Writer's Digest oferują artykuły, porady i ćwiczenia pisarskie, które mogą być inspiracją do pracy twórczej.
Podróże są doskonałym sposobem na znalezienie inspiracji. Odkrywanie nowych miejsc, wizyta w nowych krajach, miastach czy regionach może otworzyć umysł na różnorodne historie, tradycje i style życia. Autorzy często wykorzystują swoje doświadczenia z podróży jako tło dla fabuły swoich książek. Interakcje z lokalnymi ludźmi, spotkania z mieszkańcami innych kultur i odkrywanie ich historii może wzbogacić narrację o autentyczność i głębię. Wydarzenia z przeszłości oraz aktualne wiadomości mogą być doskonałym źródłem inspiracji. Historia. Wiele bestsellerów opartych jest na faktach historycznych lub inspirowanych konkretnymi wydarzeniami. Przykłady to pianista Władysława Szpilmana, który opisuje osobiste doświadczenia w czasie drugiej wojny światowej. Aktualne wydarzenia, zmiany polityczne, społeczne i gospodarcze często stają się inspiracją do pisania książek, które komentują rzeczywistość. Autorzy mogą na przykład poruszać kwestie kryzysów społecznych w swoich pracach. Warto także znać techniki, które mogą pomóc w pobudzaniu kreatywności. Pisanie dziennika, regularne pisanie o codziennych doświadczeniach, emocjach i przemyśleniach może stać się źródłem pomysłów na przyszłe prace. Burza mózgów, ustalanie sesji burzy mózgów, gdzie zapisywane są wszelkie pomysły, niezależnie od ich jakości, może prowadzić do zaskakujących odkryć i twórczych wniosków. Ćwiczenia pisarskie, regularne wykonywanie ćwiczeń, takich jak pisanie krótkich opowiadań na zadany temat, może pomóc w rozwijaniu umiejętności i pomysłowości. Inspiracja jest kluczowym elementem procesu twórczego. Autorzy mogą czerpać pomysły z różnorodnych źródeł, takich jak osobiste doświadczenia, literatura, sztuka, media, przyroda, technologia, podróże oraz wydarzenia historyczne i aktualne. Stosowanie technik pobudzających kreatywność może dodatkowo wspierać autorów w poszukiwaniu nowych idei. Kluczowe jest, aby być otwartym na otaczający świat i czerpać z niego wszystko, co najlepsze, aby tworzyć unikalne i wciągające historie. Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział dwa. Znalezienie pomysłu na książkę. drugiego stycznia. Źródła inspiracji.